Cześć kochani, właściwie to dobry wieczór. <clears throat> Witam Was bardzo kochani cieplutko na Magicznej Chacie. I moi drodzy, na szybciocha robimy sobie kartę dnia na jutro, żeby zobaczyć, jakie energie tutaj do Was wszystkich kochani idą. Co tutaj ciekawego będzie działo się jutro u każdego znaku zodiaku. Dzisiaj, kochani, robimy sobie karty bez przesłania na jutro, ok? Ponieważ, moi drodzy, gdzieś tą talię kart schowałam i teraz nie wiem, słuchajcie, gdzie ona aktualnie jest. A jestem zagoniona, zagoniona, słuchajcie, pracą inną. I nie mam teraz do tego głowy, gdzie te karty aktualnie są. Więc lecimy z kartami Tarota, po prostu zwykłymi i sprawdźmy, co się będzie działo jutro u każdego znaku zodiaku. Co się będzie działo jutro u każdego znaku zodiaku. Ja nawet nie wiedziałam, że jest godzina 20. Już. <laughs> Wojtek musi iść spać, słuchajcie, właśnie tutaj siedzi za mną i mówi, masz 5 minut. <laughs> Nie no, zrobimy to w dłuższy czas trochę, bo nie ogarnę w 5. Co jutro u baranka? Słuchajcie, jutro u baranka jakieś wahania w podjęciu decyzji. Baran nie będzie wiedział, co ma robić, tak? Bo to jest, słuchajcie, taka karta bardzo mocno przedstawiająca osobę, która ma trudność w podjęciu decyzji, określeniu się, nie wiem, co wybrać, nie wiem, co będzie fajniejsze, mam mętlik w głowie, waham się, to mi się podoba, tamto mi się podoba, no i w sumie nie wiem, co robić, powinnam zrobić to, albo może o tamto, ale nie wiem, boję się, lękam przed zrobieniem tego kroku, bo wiecie, każdy z Was może mieć tutaj inną sytuację, ale wahacie się w podjęciu jakiejś decyzji, nie wiecie, co wybrać. Mogą być też osoby, które będą mieć jutro wahania nastroju. Co jutro u byka? A byk się nad czymś będzie zastanawiał. <laughs> Kochani, tylko nie wiem nad czym, bo to jest taka, słuchajcie, karta bardzo mocno pokazująca taki czas, w którym robicie coś, dumacie nad czymś, zastanawiacie się nad czym, chcecie zebrać owoce jakiejś pracy, ale gdzieś po drodze pracując nad czymś możecie coś jakby chcieć udoskonalić, obmyślacie plan, zastanawiacie się, czy dobrze robicie, czy tędy droga, za co mam się wziąć teraz, jak mam to rozgryźć. Coś jakoby na ten styl. Ale mogą być też osoby, które po prostu jutro będą za czymś czekać, co może się delikatnie być może spóźniać, a wy będziecie w takim troszeczkę procesie, w którym będzie bardzo wyraźnie nam tutaj pokazywał, że są byki, które chciałyby czegoś natychmiast i już, ale cierpliwość będzie jutro cnotą.
Bliźnięta. Jutro. Spędzamy czas w gronie najbliższych osób, rodziny, rodzina, domownicy. Możemy mieć plany inwestycyjne, plany zakupowe, czyli możecie chcieć coś kupić i jutro gdzieś być może zastanawiacie się, na co tą kasę wydać. Jeżeli ktoś by jakąś kasę wydawał, to dla domu, dla mieszkania albo większe pieniądze. Pomyślność, zadowolenie, stabilizacja i poczucie bezpieczeństwa. Takie klimaty jutro przy bliźniętach. A co idzie do raczka? Zmęczenie. <laughs> Jesteście czymś zmęczone. To może być oczywiście obarczenie Was jakimiś pewnymi zadaniami, pracą fizyczną. Może to też być obarczenie, słuchajcie, myślami czy jakimiś psychicznymi, emocjonalnymi dołkami, bo to tak naprawdę, kochani, u każdego z Was może być coś innego, ale widzę raka przytłoczonego, takiego przybitego, obarczonego czymś, tak? Albo takim zwykłym przepracowaniem, no albo czymś grubszym. Lew jutro. Lew jutro, słuchajcie, może być bardzo spontaniczny, bardzo bym powiedziała ochoczy, energetyczny, mieć dużo werwy, mieć dużo zapału, może wpadać na różne pomysły, może czegoś chcieć albo zapragnąć, może Wam się coś spodobać, nie będziecie mogli przestać o tym myśleć, będziecie chcieli to nabyć, kupić, dotknąć, pójść w danym kierunku. No, takie klimaty. A co u panienki? U panny się, kochani, albo coś kończy definitywnie, albo wy kończycie z czymś definitywnie, nie wiem, z jakimś zadaniem, pracą, słuchajcie, nie wiem, z jakimiś innymi rzeczami, które są dla Was ważne, ale i też, moi drodzy, ta karta może obrazować proces zmiany, transformacji, czyli chcecie zmienić życie, chcecie zmienić podejście do czegoś, chcecie zmienić być może, słuchajcie, swoje zdanie co do czegoś, nie wiem, tak? Ale to jest taka zmiana. Nie będę już tak myśleć, robić, czynić, czy cokolwiek, muszę to zmienić. Może musicie same się zmienić, bądź podejście swoje do czegoś, no albo właśnie z czymś już tutaj definitywnie kończyć. Waga. Wow, uwagi, słuchajcie, jutro może coś gruchnąć. Ale nie wiem, co to może być, słuchajcie, bo to może być sytuacja, nie wiem, że stłuczecie kubek w domu albo talerz, tak, którego macie od dawna, długo, bardzo lubiliście i coś tam. Może coś się schrzanić w domu, w mieszkaniu, czyli może coś się popsuć. Uważajcie na prąd, na ogień.
No, jakieś takie zwarcia, czy coś na ten styl, ale może też się popsuć cokolwiek, nie wiem, w domu, co od dłuższego czasu mieliście. No oczywiście to są też niespodziewane wydarzenia, czyli takie, które mogą zatrząsnąć Wami bardzo mocno. To może być taki czas, w którym coś, co długo budowałyście, może się posypać, ale nie wiem, co to może być. Wieża przychodzi nagle, niespodziewanie, gdzie po prostu coś tutaj może, no takiego, kochani, konkretnego się zadziać, ale to też mogą być takie właśnie bardziej błahe rzeczy. Skorpion. Słuchajcie, skorpion może jutro być komunikatywny, większość swojego czasu spędzać na gadaniu. Może to być oczywiście gadanie przez telefony, przez maile, czaty, no może też rozmowy, słuchajcie, face to face nie wnikam, ale to jest taki czas komunikacji, czyli jutro muszę załatwić to, pogadać z tym, pogadać z tamtym. Jestem taki, nie wiem, mam potrzebę rozmów być może, ale to też jest karta mówiąca czasami o tym, że coś chcecie przyspieszyć, chcecie za coś szybko się zabrać i być może są skorpiony, które tak do czegoś będą również podchodzić. Strzelec. <clears throat> Kłótnia. Uważajcie, strzelce, bo możecie jutro z kimś się pokłócić. Nie potraficie się w jakimś temacie z jakąś osobą dogadać. Każdy z Was ma swoje zdanie. Jeden drugiemu nie ustępuje. Nie ma tutaj taryfy ulgowej, nie ma kompromisów. No i może dojść do zwady, do kłótni. No, tak to, kochani, się pokazuje. Wy same też możecie być nerwowe, bardzo czymś poruszone. Możecie się wewnętrznie bić z jakimiś myślami, co was może tak troszeczkę, wiecie, rozstroić pod każdym tym względem. No, ale ja tutaj ewidentnie, słuchajcie, widzę spór, kłótnie, niesnasek. No, uważajcie, strzelce, bo jutro może być dosyć nerwowo. Koziorożec. Koziorożec chce się z czegoś wyzwolić. Może są jakieś przeszkody, może są jakieś trudności w jakimś osiągnięciu celu. Możliwe, że w czymś utknęłyście i nie wiecie, jak z tego wybrnąć. Może boicie się jakiegoś kroku tutaj odważnego zrobić, ale chciałybyście, tylko macie obawy, bo to jest też myślenie takie trochę, wiecie, negatywne, pesymistyczne, ale też widać koziorożca, który ma ochotę to wszystko już pokonać i się z tego wyzwolić. I być może co niektóre z Was znajdą sposób, żeby te wyzwolenie się no, dokonać, nie? Wodnik jutro.
Zdenerwowany, wkurzony. Mogą, słuchajcie, gdzieś tutaj, jeżeli wodnikowi jutro ktoś tam coś za dużo powie, to nawet, słuchajcie, ostre słowa, mięcho może tutaj wodnik rzucać. <laughs> Bo to jest takie, wiecie, że aż wodnik może podniesionym tonem głosu się wypowiedzieć. To mam na myśli. Możecie też, kochani, być wkurzeni, zdenerwowani na jakąś sytuację, na człowieka, niekoniecznie mięsem rzucać, czy też oczywiście krzyczeć na kogokolwiek, ale te wzburzenie z powodu czegoś tu może u Was, kochani, zagościć. Możecie też, kochani, chcieć o coś mocno zawalczyć, nie licząc się już z niczym. No i rybki. A u rybek jutro, słuchajcie, bardzo dobra energia do działania, do wyznaczania sobie celów, pracy. Słuchajcie, nie wiem czego, bo to jest król, który po prostu ma pomysł, ma koncepcję, ma plan na jutro i budzi się rano i nie będzie to dzień lenistwa, ociągania się, nie chce mi się, tylko raczej właśnie nastawienia się na to, chce mi się, zrobię to, mam energię, jest to mega dzień na coś, co tutaj chcecie, ryby, osiągnąć. Oczywiście, słuchajcie, karta również mówiąca o pasji, zaangażowaniu, o tym, że może ktoś, coś się Wam bardzo podobać i lgniecie w tą stronę, póki tutaj to coś nie będzie, czy też ktoś nie będzie Wasz. Kochani, tak to wygląda na dzień jutrzejszy, czyli na 25, kochani, czerwca. Życzę Wam oczywiście, żeby dzień potoczył Wam się mega happy, szczęśliwie, <laughs> kochani. Dajcie znać oczywiście w komentarzach, jak karty, kochani, z Wami rezonują. No i tymczasem, moi drodzy, ja kończę. Słuchajcie, wbijam gdzieś pod prysznic, kładę się, żeby delikatnie, kochani, odpocząć, bo miałam dzisiaj mega pracowity dzień. No i widzimy się, słyszymy się w dniu następnym. Buziaki.